WuWunio, budź się, kurwa. Ja wiem, że hejty na ciebie poleciały. W chuj. I niech lecą. Niech wszyscy wiedzą tego typu. I dwa, kto jest górą? Ja czy ty? Bo mi się wydaje, że ja. Hmm. Każdy mi mówił, że ty na mnie w chuj zarabiasz kasę. Jakbyś odpalił, liczysz połówkę za logo Łobaben, to byłoby inaczej. A co zrobiłeś? Na mnie zarobiłeś. I jesteś frajerem dla mnie. WuWunio. No sorry, że tak ci mówię publicznie tego typu, ale no, chyba każdy by się zgodził. Jak ktoś by stanął moi, na moim miejscu. No, widzisz, chłopie. A ty uciekasz, uciekasz jak skurwysyn, WuWunio, ło. Tylko ci powiem coś takiego, że ucieka za tym, ale za tym ci leci dalej tego typu. Ci się rozpierdala kanał, opinia, patronasi ci już tak zbytnie wpłacają, na grupie u, u ciebie też tam już tam zaczynam kminić temat, widzisz, WuWunio? Mm. Wiesz, jakbyś grał otwarte karty, to tak. Ale nie, poczułeś, że ja byłem w ciągu alkoholowym, jak się mówi, to najlepiej zarobić na mnie, co? A teraz chuj. Na Boliego jedziesz, co? <laughs> Widzisz, wujo, nie chodzi o to, że ja mam cię hejtować, wyzywać, bo to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że mam szacunek. I to publicznie mówię, że coś mi się nie podoba, a ty? Wunia? No właśnie. U ciebie to jest jeden problem. Nachapać kasy mieć w dupie. Ze swoją żoną. Co?